Tutaj Tymon, który chce Wam pokazać, jak zbudować tory kolejowe. Na początku robimy dół wysoki na 3. Później można tak zrobić na jakieś 10, 20, 30, 40, 50 kratek. Później to jest na szerokie na 3. Później na górze kładzie się dębowe drewno, deski. Wchodzi się pod te deski, robi dziury. Oczywiście tam, gdzie są deski. Później można sobie zrobić jakim się chce materiałem ściany. Na przykład z cegiełek i piasku. Później kładzie się czerwoną pochodnię, nad tym czerwony proszek, a obok zasilane tory. Wtedy tory będą chodziły i dzięki temu wagony będą mogły się poruszać po jakiej się chce prędkości. O właśnie tak. Na przykład duży. O proszę.